O mój Boże, ile negatywnej energii jest w tobie. To mnie aż boli. Mam dużo empatii w sobie i jak ja jestem w twoim towarzystwie, to ja aż czuję, jak mnie rozrywa od środka ta destrukcyjna, negatywna energia. Coś strasznego. Bardzo ci współczuję. Będę musiał użyć całego arsenału różnych przyrządów, żeby pozbyć się tej negatywnej energii. To zaczniemy sobie bardzo, bardzo klasycznie, czyli od ucinania twojej negatywnej energii. Okej, chwycę tutaj, tutaj. Zacznę od tych najbardziej widocznych. Ile zmartwień, ile bólu, ile jadu, ile złości, ile frustracji, żalów, niespełnionych marzeń, ambicji, zniszczonych relacji z innymi ludźmi. Ile tutaj jest cierpienia. Musimy się tego wszystkiego pozbyć, bo aż mi przykro, kiedy na to patrzę. Aż mi przykro, kiedy na to patrzę. Tutaj i tutaj. To jest tak bardzo mocno przytwierdzone. Chyba będziemy musieli trochę to przypalić, żeby to się jakoś rozpuściło. Mam problem z ucięciem paru zmartwień. Okej, użyjemy sobie świeczki, bo ona bardzo ładnie pachnie. Trochę pachnie jak świeca kościelna. Dobra, rozpuszczamy tutaj tę negatywną energię, rozpuszczamy negatywną energię, przypalamy każde zmartwienie i każde miejsce, które cię boli. Jak czujesz jakąś ulgę, minimalnie, ale nie jakoś szczególnie. Okej. Nie, to jest bez sensu, to nie działa. Czego by tutaj użyć? Kurczę. Może trzeba... Użyjemy tego przedmiotu. On jest bardzo lepki. Ja go używam do zmechaconych ubrań. I może, jeśli parę razy przejadę po tobie, to te negatywne myśli, negatywne emocje jakoś się od ciebie odlepią. Spróbujmy.
Trochę się odlepiło, jak widzisz, ale to jest naprawdę kropla w morzu. Tylko tam jest o wiele więcej i nie potrafię do tego dotrzeć. A jakby to młotkiem potraktować. Może tam się w środku się tam wszystko poodrywa i jakoś wyleci z ciebie. Zobaczmy. No, trochę się wysypują teraz z ciebie te wszystkie żale i smutki, ale okej, zaczyna to działać. Mocniej trochę. Okej, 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 okej. Dobra, te większe smutki chyba powychodziły. Tylko teraz cała podłoga jest nimi ubabrana. Muszę uważać, żeby nie wdepnąć. Żeby to na mnie nie przeszło. Okej. Słuchaj, ale widzę, że masz też dużo takich malutkich zmartwień, które również mogą być uciążliwe. Są jak taki gryzący piasek, który niby jest znośny, ale jak cały czas tak swędzi, to człowieka może jednak szlag trafić. To użyję w tym celu pęsety. Okej, bo tutaj widzę i tu. Tutaj takie też jest i tutaj. Okej. I tutaj. O, tutaj. O Boże, tutaj. O, tutaj też jest. Ojejku, wyciągam. Ojejku, i tutaj też jest takie zmartwienie, tragedia. O matko, tutaj też masz takie zmartwienie. Wyciągamy, wyciągamy, wyciągamy. O, i tutaj, a tutaj tak mocno siedzi. Tak ciężko to wyciągnąć, ale spróbuję to wyciągnąć, próbuję, staję się tak. Okej, wyciągamy. Jak? Troszkę lepiej, prawda? Dobrze. Ale widzę, że dalej ci te smutki trzymają. To siedzi jeszcze głębiej gdzieś. A mógłbyś otworzyć buzię na chwilę? A poczekaj, zapalę sobie światełko. Wiem, ono jest trochę mocne. Poczekaj. Zaglądę sobie do twojej buzi bardzo szeroko teraz otwórz. Proszę, w jamie ustnej również się ukryły różnego rodzaju smutki i problemy. Tutaj pod językiem, między zębami. Będziemy musieli to również wyczyszczać. Dobra. Mam taką szczoteczkę do zębów, która dostanie się w każdy kąt.
Dobra, chodź tutaj. Za głośno. Dokładnie gdzieś. Okej. Od razu lepiej, prawda? Ale dalej po oczach widzę, że coś ci trapi. To nie jest do końca ten stan, który chcemy osiągnąć. Tutaj z twarzy się prawie wszystkiego pozbyliśmy, to nie wiem, o co chodzi. A może musimy sięgnąć głębiej do twojego serca? Poczekaj. Otworzę teraz nożem twoją klatkę piersiową. Okej. Na początek tutaj natnę. Dobrze, tutaj, tutaj, tutaj. I teraz tniemy, tniemy. Tniemy, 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 tniemy. Wyciągamy serduszko. Całe brudne. Spójrz, jakie szczerniałe. Już nawet podgniłe. Tutaj jakieś robaki widzę. Musimy się pozbyć tego wszystkiego. Dobrze. Te larwy, które są na sercu, ja je nabiję na widelec i podkładam na bok, ok? Bo tutaj się już robaki zagnieździły. Wyrzucamy, nabijamy, wyrzucamy, nabijamy, wyrzucamy. Okej, w miarę okej. Dobrze. I teraz weźmiemy sobie... Proszę chwilę poczekać. Okej, mam tutaj taki spray do czyszczenia. I wystarczy parę psiknięć i twoje serce będzie znowu lśniło. Dobrze. Jeszcze parę psiknięć. Tutaj i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj.
Okej. Już jest pięknie. Teraz sobie to zaszyjemy. I jak? Jest lepiej? Dalej coś jest nie tak. To jak nie w sercu, to gdzieś głęboko w mózgu. Masz zakorzenione jakieś niezdrowe nawyki myślowe, wiesz? Dobra, zrobimy ci teraz taką małą jakby lobotomię. Wbijemy ci się korkociągiem do mózgu. Okej. Otwórzmy twoją czaszkę. Mózg, tak samo jak serce, jest w bardzo, bardzo złym stanie. I będziemy musieli tak samo spsikać tym sprayem. Okej. Okej, pięknie. I teraz użyjemy takiego zielonego światełka, które nastroi twój mózg na odpowiednie wibracje, na odpowiednie częstotliwości. Dobrze. Twój umysł teraz przejdzie transformację. Tak, sprawimy, że twój umysł będzie myśleć pozytywnie, że te wszystkie negatywne nawyki, jakie miałaś wcześniej, te wszystkie kompleksy, te wszystkie żale, one znikną, tak. Okej. Dobrze. I powiedz mi, jak się teraz czujesz? Okej. No to super, bardzo się cieszę, że mogłem ci pomóc i że pozbyliśmy się twoich zmartwień. Mam nadzieję, że będzie teraz tak już zawsze i że nie wrócisz do tego, co było wcześniej. Dobrze, bo naprawdę to było wszystko w okropnym stanie, ale teraz jesteś już jak nowonarodzona, więc życzę ci miłego dnia, miłej nocy i bye bye bye.